Letnie słońce prażyło nad małym miasteczkiem w Polsce, rozlewając ciepło na brukowane uliczki i zielone skwery. Powietrze było ciężkie od zapachu koszonej trawy i dymu z grilla, który unosił się z ogródków działkowych. Wśród tego leniwego, letniego krajobrazu siedmioletni Kuba z zapałem ustawiał swoje stoisko z lemoniadą. Jego stanowisko było skromne, rozkładany stolik przykryty biało-czerwoną kratkowaną serwetą, duży dzbanek zimnej lemoniady z kondensacją na szkle i kilka plastikowych kubków starannie ułożonych na boku. Ale to nie był zwykły stragan. Na kartonie, przyklejonym do przedniej krawędzi stołu, widniał starannie napisany ręcznie slogan: Lemoniada dla nadziei. Nie było to typowe letnie przedsięwzięcie dziecka, które chce zarobić na nową zabawkę czy lody. Kuba miał dużo poważniejszy cel. Chorował na białaczkę i zbierał pieniądze na własne leczenie. Choć był jeszcze dzieckiem, miał w sobie niezwykłą siłę i determinację. Nie chciał tylko czekać na cud, chciał działać. Z werandowego fotela jego mama, Anna, patrzyła na syna z mieszanką dumy i bólu. Rok temu jej życie wywróciło się do góry nogami. Kuba, niegdyś pełen energii chłopiec, który biegał po podwórku z kolegami, nagle zaczął się męczyć szybciej niż zwykle. Najpierw wydawało się to niewinne, może był po prostu przemęczony. Potem pojawiły się siniaki, gorączki i utrata apetytu. Gdy lekarz postawił diagnozę, świat Anny i jej męża, Piotra, zatrząsł się w posadach. Teraz, zamiast martwić się o wybór przedszkola czy wakacje nad morzem, rodzina Kuby walczyła o coś znacznie ważniejszego – jego życie. Leczenie było kosztowne, a oszczędności topniały szybciej, niż mogli sobie na to pozwolić. Kuba, mimo swojego wieku, rozumiał sytuację lepiej, niż można było się spodziewać. Pewnego dnia spojrzał na mamę i powiedział: „Mamo, mogę pomóc. Ludzie lubią lemoniadę, może zechcą ją kupić ode mnie.” Anna poczuła ścisk w gardle, ale wiedziała, że nie może mu odmówić. I tak oto powstał stragan Kuby. Pierwsi klienci pojawili się dość szybko. Sąsiadka, pani Nowowiejska, podeszła jako pierwsza, uśmiechając się ciepło. „Ile kosztuje kubek, Kubusiu?” Zapytała, spoglądając na niego przez okulary. „Złotówkę”, odpowiedział chłopiec z szerokim uśmiechem. Starsza pani wyciągnęła banknot 10-złotowy i włożyła go do słoika na datki. „Reszty nie trzeba, synku”, powiedziała łagodnie i wzięła kubek lemoniady. „Trzymam za ciebie kciuki.” Kuba podziękował z radością i kontynuował pracę. Kolejni sąsiedzi zatrzymywali się przy stoisku, wrzucając pieniądze do słoika. Czasami kupowali lemoniadę, czasami tylko zostawiali datek i ciepłe słowo otuchy. Jednak dzień ten miał dopiero nabrać rozpędu. Niebawem na horyzoncie pojawiła się postać, która miała odmienić wszystko. Z daleka szedł rosły mężczyzna, który przyciągał wzrok swoją imponującą sylwetką. Ubrany w sportową koszulkę i krótkie spodenki, wydawał się być w doskonałej formie. Gdy podszedł bliżej, ludzie zaczęli szeptać między sobą. To był Mariusz Pudzianowski, wielokrotny mistrz świata w zawodach strongman, zawodnik MMA i odnoszący sukcesy przedsiębiorca. Kuba spojrzał na niego z zaciekawieniem, nie do końca zdając sobie sprawę, kto przed nim stoi.
Dzień dobry, zawołał Kuba, jak zawsze grzeczny i uśmiechnięty. Chce pan lemoniadę? Kosztuje tylko złotówkę. Pudzian uśmiechnął się pod wąsem i przykucnął, by spojrzeć Kubie prosto w oczy. Tylko złotówkę? A toż ci okazja, ale powiedz mi proszę, chłopaku, co to za akcja? Zapytał. Kuba wyjaśnił mu swoją historię tak prosto, jak tylko potrafił. O chorobie, o leczeniu i o tym, jak chce pomóc rodzicom, żeby nie musieli się tak martwić. Mariusz przez chwilę milczał, po czym wyciągnął portfel i wyjął czek. Wszyscy wokół zamilkli, widząc, co się dzieje. No to słuchaj, młody, powiedział, wypisując kwotę. Ja też kiedyś zaczynałem od zera, ale dzięki ciężkiej pracy i ludziom, którzy mi pomogli, doszedłem do tego, gdzie jestem. A teraz twoja kolej. Pamiętaj, nie ma ludzi biednych, są tylko ludzie leniwi, a ja widzę, że leniwy nie jesteś. Mariusz podał Kubie czek, a chłopiec spojrzał na niego szeroko otwartymi oczami. Widniała na nim kwota 200 000 złotych. Anna, gdy zobaczyła, co się dzieje, szybko wstała z fotela i pobiegła do syna. Jednak gdy zobaczyła, co ma w ręce, aż wstrzymała oddech, nie mogąc uwierzyć w to, co widzi. Panie Mariuszu, ja nie wiem, co powiedzieć, wyszeptała, walcząc ze wzruszeniem. Nic nie musisz mówić, odparł Pudzianowski z uśmiechem. Teraz to wy będziecie pomagać innym. To był dopiero początek wielkiej zmiany, którą miał zapoczątkować jeden chłopiec i jego stoisko z lemoniadą. Tłum zgromadzony wokół stoiska Kuby nagle eksplodował głośnymi oklaskami i radosnymi okrzykami. Nikt się nie spodziewał takiego obrotu spraw. Sąsiedzi patrzyli z niedowierzaniem, niektórzy ocierali łzy wzruszenia. Nawet przechodnie, którzy wcześniej nie zwracali uwagi, zatrzymywali się, żeby zobaczyć, co się dzieje. Mariusz Pudzianowski uścisnął dłoń Kubie, a potem klepnął go lekko po ramieniu. Młody, masz serce do walki, powiedział z uśmiechem. A w życiu to jest najważniejsze. Siła fizyczna to jedno, ale najważniejsza jest siła ducha. Chłopiec spojrzał na Mariusza z podziwem. Jeszcze chwilę temu sprzedawał lemoniadę, a teraz największy strongman Polski stał tuż obok niego i mówił takie rzeczy. Dziękuję, panie Mariuszu, wykrztusił Kuba. Pudzian rozejrzał się po tłumie i podniósł rękę, jakby chciał coś ogłosić. Słuchajcie wszyscy, Kuba jest przykładem, że nie ma rzeczy niemożliwych. Mały chłopak, a już rozumie, co to znaczy walczyć. I właśnie takich ludzi trzeba wspierać. Dlatego ja się dołączam do akcji, ale to nie koniec. Każdy, kto ma możliwość, niech też dorzuci coś od siebie. Ludzie zaczęli bić brawo i kiwać głowami. W ciągu kilku chwil do słoika na datki zaczęły wpadać kolejne banknoty. Ktoś dał 50 złotych, ktoś inny 100 złotych. Zbierała się naprawdę duża suma. Anna patrzyła na to wszystko, wciąż nie dowierzając. Dopiero co martwiła się o przyszłość syna, a teraz los jakby się do nich uśmiechnął.
Panie Mariuszu, zaczęła, starając się opanować wzruszenie, to co pan zrobił, to jest niewiarygodne, nigdy tego nie zapomnimy. Pudzianowski uśmiechnął się szeroko. Pani Anno, ja tylko dałem Kubie mały bodziec, teraz to on będzie inspirować innych, odpowiedział. Poza tym ja sam zaczynałem od zera. Wiem, jak to jest walczyć o swoje. Tłum nadal się powiększał. Ktoś z lokalnej gazety już robił zdjęcia, a ktoś inny nagrywał film telefonem. Historia Kuby zaczęła żyć własnym życiem i rozchodzić się w mediach społecznościowych. Nagle ktoś z tłumu zawołał: Pudzian, a może by tak zawody? Jak kto dorzuci więcej, to może pan pokaże, jak się dźwiga ciężary. Mariusz zaśmiał się serdecznie i spojrzał na Kubę. Co myślisz, młody? Urządzamy pokaz siły dla ciebie? Chłopiec pokiwał głową, uśmiechając się szeroko. Oczywiście! I tak oto, zupełnie spontanicznie, rozpoczęła się jedna z najbardziej niezwykłych inicjatyw w historii tego małego miasteczka. Mariusz Pudzianowski nie tylko wsparł finansowo Kubę, ale także sprawił, że cała społeczność zaczęła działać razem. Nie chodziło już tylko o zebranie pieniędzy, chodziło o coś znacznie większego. O wzajemną pomoc, wsparcie i pokazanie, że w Polsce naprawdę można liczyć na innych. Impreza nabierała tempa. Mariusz Pudzianowski, nie tracąc czasu, rozglądnął się po okolicy, szukając czegoś odpowiedniego do podniesienia. W końcu wskazał na betonowy kwietnik, który stał przy pobliskim skwerze. Był ciężki, solidny, ale dla niego to był drobiazg. Dobra ludzie, zawołał z szerokim uśmiechem. Jeśli uda mi się to podnieść, to każdy, kto tu stoi, dorzuca jeszcze 10 złotych do słoika Kuby. Zgoda? Tłum zawrzał z entuzjazmem. Wszyscy przytaknęli, nie mogąc się doczekać pokazu siły. Kuba patrzył na to wszystko z zachwytem. Jego prosta inicjatywa przerodziła się w coś niesamowitego. Mariusz podszedł do betonowego kwietnika, rozejrzał się, poprawił uchwyt i wziął głęboki oddech. Przez chwilę panowała absolutna cisza, a potem uniósł go w górę, jakby ważył zaledwie kilka kilogramów. Ludzie oszaleli. Owacje, gwizdy, okrzyki uznania. Niektórzy już sięgali po portfele, śmiejąc się i z entuzjazmem dorzucając kolejne banknoty do słoika Kuby. No i co, było trudno? Zapytał Pudzianowski, puszczając oko do Kuby. Dla pana to nic, zaśmiał się chłopiec. Ale chyba musimy przygotować większy słoik. Tłum znów ryknął śmiechem. Całe wydarzenie przerodziło się w prawdziwy festyn. Ktoś przyniósł głośnik i puścił muzykę, a inni zaczęli organizować różne konkurencje siłowe. Ludzie próbowali podnosić cięższe przedmioty, dzieci biegały wokół, a lokalni przedsiębiorcy zaczęli rozdawać darmowe przekąski, chcąc dorzucić swoją cegiełkę do całej akcji. W międzyczasie pojawiła się ekipa lokalnej telewizji, która zaczęła nagrywać reportaż. Reporter podszedł do Kuby i zapytał: Kuba, spodziewałeś się, że twoja akcja nabierze takiego rozmachu? Chłopiec pokręcił głową, śmiejąc się. Nie, ja tylko chciałem sprzedać trochę lemoniady, żeby pomóc mamie i tacie. A teraz? To coś wielkiego. Dzięki panu Mariuszowi i wszystkim tutaj. Reporter spojrzał na Pudziana.
Panie Mariuszu, dlaczego zdecydował się pan pomóc? Pudzianowski założył ręce na piersi i spojrzał w kamerę. Bo Kuba to prawdziwy wojownik, a ja zawsze powtarzam, w życiu nie chodzi o to, ile razy upadniesz, ale ile razy się podniesiesz. On się nie poddał i walczy, takich ludzi trzeba wspierać. Tłum znów wybuchnął oklaskami, a w mediach społecznościowych już zaczęły pojawiać się pierwsze nagrania z wydarzenia. Historia Kuby rozchodziła się jak burza, ale to jeszcze nie był koniec. Przed Kubą i jego rodziną czekała jeszcze większa niespodzianka. Wydarzenie trwało już kilka godzin, a atmosfera wciąż była pełna emocji. Ludzie nie przestawali dorzucać pieniędzy do słoika Kuby, a media społecznościowe wrzały od nagrań i zdjęć z akcji. Ale to, co wydarzyło się chwilę później, przerosło wszelkie oczekiwania. Nagle do tłumu przedarł się elegancko ubrany mężczyzna. Miał na sobie granatowy garnitur i wyglądał, jakby właśnie wyszedł z ważnego spotkania biznesowego. W ręku trzymał teczkę. Spojrzał na Pudzianowskiego, potem na Kubę, a wreszcie na jego mamę, Annę. Przepraszam, czy mogę na chwilę? Zapytał grzecznie, ale pewnie. Ludzie umilkli, czekając na to, co powie. Nazywam się Cezary Pazura i reprezentuję dużą fundację charytatywną, kontynuował. Zobaczyłem relację z tego wydarzenia i skontaktowałem się z zarządem. Jesteśmy poruszeni historią Kuby. Chcemy pomóc. Anna spojrzała na niego z niedowierzaniem. Pomóc? W jaki sposób? Zapytała ostrożnie. Cezary otworzył teczkę, wyjął dokument i wręczył go Annie. Fundacja pokryje całkowite koszty leczenia Kuby. Nie musicie się już martwić o pieniądze. Chcemy, żeby ten chłopak miał szansę na zdrowie bez obaw o finanse. Na twarzy Anny pojawiły się łzy. Kubie aż zabrakło słów. Tłum zareagował gromkimi brawami i okrzykami radości. To była wiadomość, która odmieniła ich życie. Pudzianowski podszedł do Kuby i poklepał go po ramieniu. Widzisz, młody? Mówiłem ci, że dobro wraca, powiedział z uśmiechem. Chłopiec spojrzał na niego z wdzięcznością, a potem przytulił mamę, która wciąż nie mogła powstrzymać łez wzruszenia. Ale to jeszcze nie był koniec. Fundacja miała jeszcze jedną propozycję. Cezary Pazura, przedstawiciel fundacji, spojrzał jeszcze raz na Kubę i jego mamę. Wszyscy z niecierpliwością czekali, co powie dalej. Chcemy zrobić coś więcej, kontynuował. Wasza historia poruszyła całą Polskę. Fundacja zamierza ufundować program wsparcia dla dzieci walczących z chorobami nowotworowymi. Będzie nosił nazwę Lemoniada Nadziei, Fundusz Kuby. Dzięki temu inne dzieci w podobnej sytuacji także otrzymają pomoc. Tłum wybuchł owacjami. To było coś, czego nikt się nie spodziewał. Anna zakryła usta dłonią, nie mogąc uwierzyć, że dzięki akcji jej syna uda się pomóc jeszcze większej liczbie dzieci. Kuba spojrzał na Pudzianowskiego z szerokim uśmiechem. Panie Mariuszu, to wszystko dzięki panu, zawołał chłopiec. Pudzianowski pokręcił głową i położył rękę na ramieniu Kuby. Nie, młody, to dzięki tobie, powiedział. Ja tylko dałem małą iskierkę, ale to ty sprawiłeś, że ludzie zaczęli działać. W tym momencie do Anny podeszła reporterka z telewizji. Pani Anno, co pani czuje, wiedząc, że cała Polska angażuje się w pomoc dla Kuby i innych dzieci? Anna wzięła głęboki oddech, starając się opanować wzruszenie.
Czuję ogromną wdzięczność, odpowiedziała. Nigdy nie sądziłam, że coś tak prostego jak lemoniada może stać się symbolem nadziei dla tak wielu rodzin. W tle ludzie wciąż wrzucali pieniądze do słoika Kuby, a media społecznościowe zalewały posty o akcji. Hashtag numer lemoniada nadziei stał się tak popularny, a coraz więcej firm i osób deklarowało swoje wsparcie. Pudzianowski spojrzał na Cezarego. To dopiero początek, prawda? Zapytał. Oczywiście, odparł Pazura. Dzięki takim inicjatywom możemy zmieniać świat, a Kuba jest dowodem na to, że nawet najmniejsze działanie może mieć wielki wpływ. Wieczorem, gdy emocje powoli opadały, a ludzie zaczęli się rozchodzić, Anna przytuliła Kubę i wyszeptała mu do ucha. Jestem taka z ciebie dumna, skarbie. A on tylko się uśmiechnął, wiedząc, że ten dzień zapamięta do końca życia. Następnego ranka historia Kuby i jego stoiska z lemoniadą była już na ustach całego kraju. Telefony nie przestawały dzwonić. Lokalna telewizja zaprosiła ich na wywiad. Kilka firm chciało wesprzeć nowy fundusz, a w mediach społecznościowych ludzie organizowali kolejne zbiórki. Anna patrzyła na syna, który jeszcze dzień wcześniej martwił się o to, czy uda mu się sprzedać choć kilka kubków lemoniady. Teraz stał się symbolem nadziei i determinacji. Kuba był podekscytowany, ale nadal pozostał tym samym skromnym chłopcem. Mamo, ale czy to znaczy, że już nie muszę sprzedawać lemoniady? Zapytał nieśmiało. Anna uśmiechnęła się i pogłaskała go po głowie. Nie musisz, kochanie, ale jeśli chcesz, to zawsze możesz, powiedziała. Wiesz, co jest najważniejsze? Że twoja historia pomogła innym. Tego dnia na rynku miasteczka ustawiono specjalne stoisko, gdzie rozdawano darmową lemoniadę wszystkim, którzy przyszli, by świętować sukces akcji. Było tam mnóstwo ludzi, sąsiedzi, przyjaciele, dziennikarze, a nawet burmistrz, który wręczył Kubie specjalne wyróżnienie za jego inicjatywę. Wśród tłumu znów pojawił się Mariusz Pudzianowski. Uścisnął Kubie dłoń i klepnął go w ramię. No i co, młody, gotowy na kolejne wyzwania? Zapytał z uśmiechem. Zawsze, odparł Kuba bez chwili zastanowienia. Pudzianowski spojrzał na Annę. A wiecie, że kilka dużych firm chce współpracować z fundacją? Mówią, że to najlepsza inicjatywa, jaką widzieli od lat. Anna pokiwała głową, wciąż nie mogąc uwierzyć, jak bardzo ich życie zmieniło się w tak krótkim czasie. Wieczorem, gdy emocje powoli opadały, usiedli razem przy kuchennym stole. Kuba wziął do ręki szklankę lemoniady, spojrzał na mamę i uśmiechnął się. Wiesz co, mamo? Chyba nigdy nie przestanę robić lemoniady, ale teraz już nie dla siebie, dla innych. Anna poczuła łzy szczęścia napływające do oczu. I to jest najpiękniejsza rzecz, jaką mogłeś powiedzieć, synku. Tak oto zwykła inicjatywa przerodziła się w coś niezwykłego. Historia Kuby pokazała, że nawet najmniejszy gest może zmienić świat. A wszystko zaczęło się od jednego kubka lemoniady. Kilka miesięcy później Fundacja Lemoniada Nadziei działała pełną parą. Dzięki wsparciu firm i darczyńców udało się pomóc dziesiątkom dzieci w całej Polsce, a historia Kuby wciąż inspirowała ludzi do działania. Pewnego dnia Anna odebrała telefon od przedstawiciela jednej z największych telewizji w kraju.
Chcielibyśmy zaprosić Kubę do naszego programu śniadaniowego na żywo. Chcemy, żeby opowiedział swoją historię, powiedział głos w słuchawce. Anna spojrzała na syna, który właśnie rysował kolejny plakat na akcję charytatywną. Co myślisz, kochanie? Chcesz pojechać do telewizji? Zapytała. Kuba zastanowił się chwilę, a potem uśmiechnął się szeroko. Oczywiście, mamo. Jeśli to pomoże innym dzieciom, to chcę to zrobić. Kilka dni później znaleźli się w studiu telewizyjnym. Kamera ruszyła, a prowadzący zwrócił się do widzów. Dziś gościmy niezwykłego chłopca, Kuba, który swoją prostą akcją poruszył serca tysięcy ludzi. Powiedz nam, jak to wszystko się zaczęło. Kuba opowiedział swoją historię o lemoniadzie, o pomocy Pudzianowskiego, o tym, jak z małej inicjatywy narodził się wielki charytatywny ruch. Widzowie przed telewizorami nie mogli powstrzymać wzruszenia. Pod koniec programu prowadzący uśmiechnął się tajemniczo. Mamy dla ciebie niespodziankę, Kuba. Ktoś bardzo chciał tu być dzisiaj i osobiście ci podziękować. Nagle zza kulis wyszedł Mariusz Pudzianowski. Tłum w studiu wybuchł owacjami. Kuba nie mógł uwierzyć własnym oczom. No i co, młody? Myślałeś, że nie przyjadę? Zaśmiał się Pudzian i mocno przytulił chłopca. Kuba zaśmiał się i odpowiedział. Wiedziałem, że pan zawsze jest tam, gdzie dzieje się coś ważnego. Pudzianowski zwrócił się do kamery. To dopiero początek. Wspólnie z Fundacją Kuby planujemy nowe akcje, nowe wyzwania, bo w Polsce nie brakuje ludzi z wielkim sercem. Widownia wstała i zaczęła klaskać. W tym momencie było jasne, że historia Kuby to nie tylko jednorazowa akcja, to początek czegoś naprawdę wielkiego. Po występie w telewizji historia Kuby nabrała jeszcze większego rozgłosu. Ludzie z całej Polski zaczęli pisać do fundacji, chcąc pomóc, angażować się w akcje charytatywne i organizować własne zbiórki. Kuba stał się symbolem determinacji i dobroci, a jego lemoniada nadziei zamieniła się w ogólnokrajowy ruch. Tego wieczoru po powrocie do domu Anna spojrzała na syna z dumą. Jestem z ciebie dumna, skarbie, powiedziała, przytulając go mocno. Kuba uśmiechnął się szeroko. Ale to dopiero początek, prawda? Tak, odpowiedziała mama. Teraz możemy pomóc jeszcze większej liczbie dzieci. Kilka dni później w siedzibie fundacji odbyło się spotkanie z przedstawicielami kilku dużych firm, które chciały wesprzeć akcję. Wśród nich byli właściciele sieci sklepów spożywczych, banku oraz producent napojów, który zaproponował, że stworzy specjalną edycję lemoniady z logo fundacji. Dochód ze sprzedaży miał być przeznaczony na leczenie dzieci. Kuba nie mógł uwierzyć w to, co się działo. Naprawdę? Będzie lemoniada z moim logo? Zapytał z szeroko otwartymi oczami. Jeden z przedstawicieli firmy uśmiechnął się. Tak, Kuba, twoja historia poruszyła nas wszystkich. Chcemy, żeby każdy w Polsce mógł się napić lemoniady nadziei i wiedział, że robi coś dobrego. Wszyscy w pomieszczeniu byli podekscytowani. Anna spojrzała na Mariusza Pudzianowskiego, który siedział obok nich i uśmiechał się z dumą.
Mówiłem ci, młody, że to dopiero początek? Zapytał, puszczając Kubie oko. Chłopiec roześmiał się i pokiwał głową. Tymczasem w mediach społecznościowych informacja o nowym projekcie rozeszła się błyskawicznie. Ludzie zaczęli dopytywać, kiedy lemoniada trafi do sklepów, a niektórzy nawet zaproponowali organizację wielkiego festiwalu charytatywnego, na którym premierowo będzie można jej spróbować. Tego wieczoru Kuba, choć zmęczony, nie mógł zasnąć. Leżał w łóżku i patrzył w sufit, myśląc o tym, jak bardzo zmieniło się jego życie. To wszystko zaczęło się od jednego kubka lemoniady, pomyślał z uśmiechem. I zasnął, marząc o tym, jak jeszcze bardziej może pomóc innym. Tydzień później na rynku w Warszawie zorganizowano wielki festiwal charytatywny Lemoniada Nadziei, który przyciągnął tysiące ludzi z całego kraju. Były koncerty, pokazy, atrakcje dla dzieci i, oczywiście, premierowa sprzedaż specjalnej edycji lemoniady, której dochód miał wesprzeć leczenie chorych dzieci. Kuba wraz z mamą i Mariuszem Pudzianowskim stanął na głównej scenie, patrząc na tłum zgromadzonych ludzi. W powietrzu unosił się zapach świeżych cytryn i letniego festynu. Witajcie wszyscy, powiedział prowadzący wydarzenie. Dziś świętujemy coś wyjątkowego. Historia jednego chłopca stała się inspiracją dla całej Polski, a ten chłopiec stoi właśnie tutaj. Kuba, powiedz nam, jak się czujesz, widząc to wszystko? Kuba przełknął ślinę i podniósł mikrofon. Był lekko onieśmielony, ale gdy zobaczył uśmiechy wśród publiczności, poczuł się pewniej. Jestem bardzo szczęśliwy, że mogłem pomóc innym dzieciom. Dziękuję wszystkim, którzy wsparli fundację. Razem możemy zrobić jeszcze więcej. Tłum wybuchł gromkimi brawami. Pudzianowski poklepał Kubę po ramieniu i uśmiechnął się szeroko. Mówiłem ci, młody, że dobro wraca? Powiedział z dumą. Wtedy na scenę wszedł przedstawiciel jednego z największych banków w Polsce. Trzymał w rękach wielki czek. W imieniu naszej instytucji chcielibyśmy przekazać na rzecz fundacji Lemoniada Nadziei kwotę 1 000 000 złotych, ogłosił. Ludzie w tłumie oszaleli z radości. Anna zakryła usta dłońmi, nie mogąc powstrzymać łez wzruszenia. Kuba spojrzał na czek i nie mógł uwierzyć własnym oczom. To naprawdę dla fundacji? Zapytał nieśmiało. Tak, Kuba, odpowiedział przedstawiciel banku. Twoja historia pokazała, jak wielką moc ma dobroć i determinacja. Chcemy, aby ten fundusz pomagał jeszcze większej liczbie dzieci. Pudzianowski wziął mikrofon i spojrzał na zgromadzonych ludzi. To jest dowód na to, że warto pomagać. Nie zatrzymujemy się tutaj, krzyknął, a tłum odpowiedział mu owacjami. To był moment, który na zawsze zmienił losy fundacji, ale co najważniejsze, dał nadzieję setkom dzieci, które walczyły o zdrowie, a wszystko zaczęło się od jednego kubka lemoniady.